Miasto do pełnej gotowości na atak.
A reportera Radia ZET na Węgrzech pytamy o to, jak tutaj przyjmowani są uchodźcy.
Za chwilę też gość Radia ZET, wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty.
Ósma.
Żytomierz. Cztery ofiary śmiertelne, w tym dziecko. Rosyjski pocisk manewrujący uderzył w budynki mieszkalne.
Mariupol, stu dwudziestu ośmiu rannych Ukraińców w szpitalach. Liczba rannych cywili rośnie każdego dnia. Lekarze już nie wracają do domów, walczą o życie mieszkańców.
Z porannym raportem o stanie wojny w Ukrainie reporter Radia ZET Jacek Czarnecki.
Dzień dobry.
Jacku, co w innych miastach?
Alarmy, alarmy przeciwlotnicze zawarły, zawyły o poranku w Kijowie, Czerkasach, Sumach i w Charkowie. Praktycznie rzecz biorąc są to wszystko alarmy przeciwrakietowe. Już wiemy, że rakiety takie spadły w Charkowie na centrum miasta. Płonie między innymi Wydział Socjologii tamtejszego uniwersytetu. W tych nocnych i porannych atakach w Charkowie zginęło dwadzieścia jeden osób, a sto dwanaście jest rannych. dziesięć minut temu znowu pojawiły się komunikaty o kolejnych wybuchach w centrum tego miasta. Walki trwają też w rejonie Mariupola nad Morzem Azowskim. Cherson jest już zajęty przez Rosjan. Trwają walki w rejonie Kijowa, Czerkas. Rosyjskie rakiety wybuchły też w Sumach, a na południe od tego miasta Rosjanie zdobyli miasto Trostianiec.
W Lwowie na razie spokojnie, ale mer apeluje do mieszkańców, żeby zgłaszali się do Wojsk Obrony Terytorialnej. Jedna brygada już powstała i będzie powołana kolejna.
W apelu umieszczonym na Facebooku mer prosi, by Lwów był w pełnej gotowości na rosyjski atak. W tym właśnie mieście jest specjalny wysłannik Radia ZET Miłosz Gocłowski. Dzień dobry, Miłosz.
Dzień dobry.
Jaki odzew na apel mera?
Naprawdę ogromny. Przed punktami poborowymi znowu ustawiają się kolejki. Ten przy moim hotelu wczoraj wieczorem znów był oblegany, a i teraz widziałem już kilka młodych chłopaków, którzy szli tam z dokumentami. To czas, by działać, mówi w swoim apelu mer Lwowa Andrii Sadowy.
В складні часи дуже добре видно, хто є Ми, звичайно, горді за кожного нашого воїна, який захищає кожен метр нашої землі.
Nastały takie czasy, że bardzo jasno widać, kto jest kto. A my jesteśmy dumni z naszych żołnierzy, którzy walczą o każdy metr naszej ziemi. Na razie walka tu we Lwowie dotyczy głównie tej z dywersantami. Władze zaapelowały, żeby zgłaszać służbom każdy podejrzany samochód. Pojawiła się także informacja, że dywersanci mogą zostawić w mieście ładunki wybuchowe, dlatego właśnie ulice cały czas są patrolowane. Lwów, Miłosz Gocłowski, Radio ZET.
Wojna w Ukrainie. To jest specjalne wydanie wiadomości Radia ZET.
Celem numer jeden dla uchodźców od początku jest Polska, ale bezpieczeństwa i dachu nad głową Ukraińcy szukają też na Słowacji i na Węgrzech. Sytuację w tutejszych, na tutejszych przejściach granicznych obserwuje specjalny wysłannik Radia ZET.
Łączymy się w wiadomościach z Węgrami i Maciejem Bąkiem. Maćku, dzień dobry. Jak ta pomoc wygląda tutaj w porównaniu do Polski?
Na pewno łatwiej jest ją zapewnić, bo uchodźców dociera tu kilkukrotnie mniej niż do nas. Wczoraj przed węgierską granicą w Łużance ludzie byli przepuszczani praktycznie na bieżąco. Z kolei przed Słowacją piesi czekali kwadrans, za to w wielkich kolejkach stało się w autach. U Słowaków, podobnie jak u nas, wiele jest osób, które z własnej woli jadą na granicę pomagać. Na Węgrzech z kolei zajmuje się tym bardzo profesjonalnie organizacja pomocowa. Jedno jest wspólne, wszędzie docierają ludzie z wstrząsającymi wspomnieniami, tak jak ta grupka studentów z Indii.
We came from Kiev. Uh, actually, it's Very critical situation over there.
Przyjechaliśmy z Kijowa, sytuacja jest krytyczna, cały czas odgłosy bomb i wystrzałów.
So
Dziś sprawdzę, jak uchodźcy przyjmowani są w Rumunii. Węgry, Maciej Bąk, Radio Z.
A w Polsce coraz więcej pomysłów na to, jak systemowo i długofalowo wspierać obywateli Ukrainy uciekających przed wojną. Jest rządowy projekt ustawy, są też propozycje opozycji.
Główny cel jest wspólny: stworzyć uchodźcom warunki do normalnego życia. Na co konkretnie będą mogli liczyć, o tym nasza reporterka Karolina Olszewska-Merk.
Będą miejsca w żłobkach, przedszkolach i szkołach dla dzieci. Dla rodziców będzie szeroko otwarty rynek pracy. Rząd pracuje nad zmianą przepisów i rozmawia z pracodawcami, tak by wszyscy szukający zatrudnienia rzeczywiście je znaleźli. Oprócz tego będzie też dostęp do świadczeń i opieki zdrowotnej, i socjalnych, i tych rodzinnych, takich jak pięćset plus czy Dobry Start. Ze strony polityków opozycji też są inicjatywy. Ta ostatnia Lewicy mówi jasno. Status Ukraińca w Polsce powinien być dokładnie taki sam jak obywatela Unii Europejskiej przyjeżdżającego do Polski ze wszystkimi wynikającymi z tego profitami.
Ten projekt lada moment trafi do Sejmu.
Na jutrzejszym posiedzeniu posłowie mają już także zająć się przepisami specustaw, które przygotowuje rząd.
Ale zanim powstaną ustawy, uchodźcom tu i teraz, często pod własnym dachem, pomagają zwykli bohaterowie. Polacy, którzy nie poprzestali tym razem na umieszczeniu flag Ukrainy na Facebooku.
Im właśnie z pomocą spieszą psycholodzy i ostrzegają, uchodźcy mogą mieć objawy zespołu stresu pourazowego. To, co możemy dla nich zrobić, to dać im przestrzeń i czas na odpoczynek, nie namawiać do zwierzeń, jeśli sami tego nie chcą.
Jak mówi Radiu Z Łukasz Łaguda, psycholog z S O S Wioski Dziecięce, to trudna sytuacja dla obu stron, i gospodarzy, i uchodźców, szczególnie dzieci.
Mogą być gniewni, mogą być wycofani i tych wszystkich zachowań nie możemy jako gospodarze odbierać do siebie. Tylko to jest zachowanie, które wynika z tego, co ci ludzie tak na dobrą sprawę przeszli.
Warto więc określić jasne i proste zasady codziennej rutyny i oferować pomoc przy dzieciach, wziąć je na przykład na spacer, ale nie nalegać, jeśli usłyszymy odmowę.
Pięć po ósmej, czas na gościa Radia Z, z którym rozmawia Beata Lubecka.
Nie robią błędów.
Gościem Radia Z drugim o poranku jest Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu i lider Nowej Lewicy. Witam pana, panie marszałku.
Dzień dobry panie, dzień dobry państwu.
No, Unia Europejska zaczęła powoli otwierać drzwi dla, dla Ukrainy. Wczoraj Parlament Europejski wezwał do przyznania Ukrainie statusu kandydata do Unii Europejskiej. Dlaczego dopiero teraz? Nie można było to zrobić tego wcześniej?
Pewnie różne rzeczy można było zrobić wcześniej, <clears throat> natomiast dobrze, że to się dzieje w tej chwili. Ważne jest też, co zrobi Polska w tej sprawie. My żeśmy wczoraj, pan Gawkowski przedstawił projekt uchwały o przyjęciu Ukrainy do Unii Sejmu. Ta uchwała będzie głosowana jutro podczas posiedzenia Sejmu. I wczoraj żeśmy prze- przedstawili założenia, i to jest bardzo ważne, dlatego o tym powiem, ustawy nadającej obywatelom Ukrainy w Polsce status równy obywatelom Unii Europejskiej. To, to zrobiliśmy
Ale Prawo i Sprawiedliwość też, też przygotowuje taką specustawę. No, dzisiaj mówił o tym Paweł Szefernaker, wiceszef M S W I A, że będzie dziś albo jutro, jutro gotowa.
no co? Bardzo, <clears throat> bardzo,
Jest przygotowana wspólnie z samorządowcami.
bardzo, bardzo dobrze, że przygotowują. Wszyscy w tych sprawach powinny, powinni mówić jednym, jednym głosem. My to robimy między innymi po artykule pana Żakowskiego i pana Bodnara wspólnego, te, bo to dobry kierunek jest.
To jest taka, proszę Państwa, ustawa, która mówi, że Ukraińcom się daje prawo do pracy, prawo do działalności gospodarczej, dostęp do publicznej służby zdrowia, dostęp do oświaty i nauki, prawo do stowarzyszenia się i prawo do udziału w wyborach samorządowych. Jednym słowem te prawa, które mają obywatele Unii Europejskiej. Tak nawiasem, jeżeli chcemy, żeby Unii, Ukraina weszła do Unii Europejskiej, to nadanie w trybie pilnym tych praw zostanie potwierdzone w pewnej chwili również przez wejście Ukrainy do Unii Europejskiej, jeżeli to nastąpi. I cie...
Bo to nie nastąpi z dnia na dzień, absolutnie nie.
to, to nie nastąpi z dnia na dzień, natomiast wie, wie pani, co może nastąpić z dnia na dzień, bo dzisiaj będziemy też wnosili to e, na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego.
To jest jednak pewien proces.
Wydaje nam się, że dobrze by było wszystkim Ukraińcom nadawać numer PESEL. To by bardzo w Polsce pomogło, a to nie jest jakiś wielki problem. I wydaje się, że ponieważ w tej chwili zaczynamy płacić podatki w sensie okresu sprawozdawczego, że dobrze by było stworzyć instytucję, która, na którą każdy obywatel i każda obywatelka, jakby chciała oczywiście, mogła, mogłaby tak dobrowolnie, mogłaby wpłacić jeden procent na tę organizację pożytku publicznego.
Czyli dobrowolnie. Tak jak na organizację pożytku publicznego, tak?
Jeżeli byłaby taka, no te pieniądze by szły, no, by trzeba było powołać taką instytucję, która by te pieniądze przekazywała bezpośrednio Ukrainie, no na to, na co, czego Ukraina potrzebuje, tak, bez względu na to, jakie to są.
I te pieniądze szłyby na co? Czyli wsparcie finansowe z naszej strony, tak?
Tak, dlatego, że jeżdżę dużo po Polsce i muszę powiedzieć, że w tych miejscach, gdzie zbierają ludzie różne rzeczy, wielkie podziękowania dla ludzi, bo co innego jest mówić ze studia o tym, co innego jest zobaczyć i dotknąć. Bez względu, ci ludzie robią, ludzie, nasi mieszkańcy, Polki i Polacy <laughs> robią to naprawdę bezpartyjnie, bezpolitycznie. To znaczy, pani, to co widziałem po prostu, nie wiem, w Dąbrowie Górniczej, to co widziałem w Sosnowcu, to co widziałem w różnych miejscach, to powiem szczerze, to, to jest tak wiele empatii kierowanej, że tylko można ludziom dziękować. Polacy i Polki są naprawdę cudowni. Oczywiście nie we wszystkich sprawach, ale w momencie, kiedy trzeba komuś pomóc, to mamy takie serducha, że się w głowie nie mieści.
No ale jest też taki incydent, do którego doszło w Przemyślu, że trzech uchodźców czarnoskórych zostało zaatakowanych. Też tam e, podobno są jakieś patrole obywatelskie, tak pisze prasa.
Proszę pani, powiem tak, świry były, będą yy, i są. Yy, Ludzie, którzy eksponują swoje jakieś idiotyczne pomysły na życie, są. No trzeba, trzeba po prostu tych ludzi od tego odsuwać i reagować. No, no i tyle. Pani zawsze się idiota znajdzie w każdej grupie społecznej.
Mówił, wspominał pan o Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, czyli rozumiem, że dostał pan zaproszenie imienne?
Nie, zaproszenia były kierowane na szefów klubów i zawsze tak było.
Na klub.
I zawsze, i zawsze tak było.
I wybiera się pan.
Tak, dlatego że u nas e, chodzą osoby, które, znaczy generalnie cztery osoby z, są zwykle przez klub kierowane. Jest to albo pan Robert Biedroń, e, albo pan Gawkowski, albo pan Zandberg, al, albo ja. E, Zresztą gramy w jedną piłkę, jesteśmy, jesteśmy jak pięść pod tym względem, w związku z tym, czy jestem ja, czy Zandberg, czy Biedroń, czy Gawkowski, to obojętne.
A prezydent nie zaprosił Donalda Tuska, bo zaprosił tylko parlamentarzystów. Dlaczego, jak pan sądzi?
Prezydent, wie pani co, to powiem szczerze, w tej sytuacji po prostu jest małostkowe. Nie zaprosił Donalda Tuska, nie zaprosił również Szymona Hołowni. Nie zapraszania polityków, dobra, w porządku, tylko że są takie sytuacje, kiedy to od prezydenta zależy, czy da dostęp do informacji tajnych, czy nie da do, dostępu do informacji tajnych, nawet na jakiś, jak, jakiś czas może to skonsultować.
Bo są poza parlamentem.
Proszę pani, wszystkie, wszystkie ręce na pokład.
A poza tym w obliczu zagrożenia jednak wszystkie ręce na pokład.
Ja takiej polityki e, nie rozumiem. Nie jest ona rozsądna, bo, bo po co się kłócić, jeżeli w tej sprawie, bez względu na to, wie pani, mnie się PiS nie podoba, ale w sprawie e, pomocy Ukrainie e, PiSowi,
PiSowi Donald Tusk też się nie podoba. To premier Morawiecki powinien, jest w stanie w jednym swoim wystąpieniu trzy razy wspomnieć o Donaldzie Tusku. Oczywiście w pejoratywnym tego słowa znaczeniu.
proszę pani, no tak, ale porozmawiajmy o poważnych sprawach.
Tak.
Poważne sprawy to, to jest Ukraina i jest bezpieczeństwo Ukrainy, bo, bo to jest państwo, które z nami sąsiaduje. W związku z tym sprawy małostkowe wszystkim łącznie ze sobą radzę do kieszonek.
Tak, odłożyć ad acta. Najlepiej w ogóle. Jeśli pan wspomina o tym zagrożeniu, to co zrobi pana zdaniem i do czego dąży Władimir Putin? No bo sytuacja w Rosji robi się mocno nieciekawa, to mówiąc już najoględniej. Ta pętla ekonomiczna się zaciska. Sankcje są coraz bardziej dotkliwe. Odczuwają je również zwykli Rosjanie. Już pojawiają się pierwsze apele, że jednak armia rosyjska powinna się wycofać z Ukrainy, że to po prostu grozi Rosji katastrofą.
Proszę pani, proszę państwa,
Więc co zrobi Putin? A z drugiej strony nasilają się ataki w Ukrainie, to znaczy, że co? Putin prowokuje NATO?
proszę państwa, jestem ortodoksyjnym zwolennikiem sankcji. Dlatego, że uważam, że na odpowiedź, co zrobi Putin, nikt nie zna tej odpowiedzi. To jest szaleniec, tak uważam. Nie, nie chcę go obrażać, bo nie chodzi o jakieś mocne słowa. Uważam, że po prostu logika szaleńca. Nie wiem, czy on jest chory, bo to jest możliwe, czy, czy po prostu coś nim powoduje chęć niezmiernej władzy, odbudowania Imperium Związku Radzieckiego. To są wszystko nierealne cele, tak? Natomiast dlaczego jestem...
No tak, ale przede wszystkim giną ludzie, giną niewinni ludzie, cywile, dzieci.
No i to jest efekt tego szaleństwa, tak? Którego, które jest przerażające, dlatego tym ludziom trzeba pomagać. Ja jestem ortodoksyjnym zwolennikiem sankcji, dlatego że uważam, że są, jest kilka metod na to, żeby to szaleństwo próbować, e, próbować osłabić.
No to co jeszcze można zrobić w takim razie?
Jedną, wie pani co, jedną z metod jest absolutnie y, namówienie na, narodu rosyjskiego na to, żeby uwierzyli, że mają szaleńca za przywódcę. E, właśnie w taki na przykład, że ludzie widzą, co się dzieje z rublem.
Ale w jaki sposób tego dokonać?
Ludzie widzą, co się dzieje z dolarem. Ludzie za chwilę zobaczą, że będą, że będą wykluczeni, ich zespoły będą wykluczone ze wszystkich absolutnie rozgrywek i różnych ciał. Ja, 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 ja powiem szczerze, ja powiem szczerze, czasami niektórzy to krytykują, co mówię, i to normalna sprawa w polityce.
No, rosyjscy artyści nawet bardzo wybitni są też teraz już niemile widziane na europejskich scenach, czy też zagranicznych w ogóle.
Ja w ogóle bym zakazał Rosjanom wyjeżdżać z, z, z Rosji, to znaczy nie przyjmowałbym ich, bo jak obywatele,
No, ale to byłby totalny ostracyzm.
proszę pani, no ale, ale obywatele by wyczuli, że coś jest po prostu nie tak, że jakiś świr po prostu prowadzi ich państwo i że to po prostu ich boli.
Czyli zamknąć granice dla Rosjan w ogóle?
Ja bym to zrobił. Ja bym to zrobił, dlatego że wtedy zaczną się powstawać pytania w Rosji, co jest, co się dzieje, tak? Jaka to jest sytuacja, kto nami kieruje, kto nami rządzi, dlaczego doprowadziłeś, bracie, do takiej sytuacji, dlaczego doprowadziłeś, że firmy upadają, dlaczego doprowadziłeś, że ludzie nie mają pracy, bo za chwilę nie będą mieli pracy. Może po prostu ludzie wyjdą na ulicę i powie, powiedzą precz. To jest jedna metoda. Druga metoda, no to jest, wie pani, nie przy...
Ale czy to nie pogorszy, nie pogorszyłoby sytuacji, patrząc na samego Putina?
Ale trzeba... Ale proszę pani, moim zdaniem, każdy ma prawo,
Że jego po, posunięcia będą coraz bardziej gwałtowne.
tak, ale każdy ma prawo mieć swoje,
Zwłaszcza że Rosja, przypomnijmy, dysponuje drugą armią na świecie.
proszę pani, ale to jest taka osobowość, która jeżeli świat demokratyczny okaże słabość, to on uzna, że on rządzi światem demokratycznym i że on ma rację. To nie jest tak, że jeżeli ja bym miał, nie miał racji albo pani, to po godzinnej rozmowie pani uzna albo ja, że nie mamy racji i się cofniemy i powiemy, wiesz, no mądrze mówisz, no faktycznie, może zgłupiałam, może zgłupiałem. <laughs> U niego jak się cofnie, to on zbierze tych wszystkich generałów i powie, zobaczcie, zobaczcie, taki byłem mądry, ja to przewidywałem, wszyscy mnie się boją, bo ustępstwo Ustępstwo jest dla ludzi mądrych, dialog jest dla ludzi mądrych, natomiast jeżeli on widzi dialog i ustępstwo, to powie, to znaczy, że zwyciężyłem, to znaczy, że jeszcze mogę e, sięgnąć po Białoruś, którą już sięgnął, <clears throat> mogę sięgnąć po, proszę pamiętać o Litwie, Łotwie, Estonii, o tych państwach, które kiedyś były w terytorium Związku Radzieckiego i które generalnie rzecz biorąc jest.
Ale frajerzy, ale frajerzy. O czym kiedyś wspominał również Lech Kaczyński świętej pamięci. <clears throat>
Taki miał rację.
A potem mówił, że przyjdzie również czas na mój kraj, czyli na Polskę. No wczoraj padły też mocne słowa ze strony, y, wczoraj czy dzisiaj? No ale padły słowa, y, w ostatnich godzinach padły słowa ze strony y, Joe Bidena, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych. Idziemy po was, po wasze przestępcze, y, przestępcze zarobione pieniądze, majątki. No ale y, U S A nie wysyła na pomoc y, armii ukraińskiej. Nie wysyła swoich żołnierzy.
No tak, ale nie wysyła U S A i nie wysyłają inne kraje natowskie, dlatego że
Tylko czy sama Ukraina jest w stanie wygrać tę wojnę?
tego nie wiem. Myślę, że to wiedzą, myślę, no Zachód liczy na to, co robi, to znaczy wprowadza w tej chwili, wprowadza w tej chwili sankcje, to jest jedna sprawa i druga sprawa, po, pomaga jak może również w dawaniu uzbrojenia defensywnego i już nie tylko defensywnego.
No więc na co liczy Zachód? Na co liczy Zachód?
W związku z tym myślę, że ta polityka jest rozsądna. Jednocześnie Zachód mówi może późno, ale mówi, dobra, Unia Europejska jest otwarta. Tak nawiasem wspomniała pani o e, panu prezydencie Kaczyńskim i miała pani rację. Ale teraz sobie proszę wyobrazić, co by było, gdyby dwudziestego szóstego lutego dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Kwaśniewski nie podpisał wejście Polski do NATO. Mamy polityków po prostu, którzy, e, którzy no z których, z których,
Jakoś sobie tego nie wyobrażam. Jakoś sobie tego w ogóle nie wyobrażam.
no właśnie, co by było.
No nie, nie.
No trzeba, przed mądrymi politykami trzeba się pokłonić.
No jest też ustawa w obronie ojczyzny, ma być procedowana. Um, Ustawa, którą tak firmuje prezes Kaczyński, notabene wiceprezes, wicepremier do spraw bezpieczeństwa, ale jakoś go nie widać. Jak pan ocenia tę ustawę? Bo rozumiem, że zna pan ją na wylot, tak czy nie?
Nie, proszę pani, ja jej nie znam na wylot. Znają na wylot pan poseł Marcin Kulasek, który w ramach Lewicy odpowiada za sprawy związane z i z obronnością i, i, i za ten, i za ten, ten.
Kolegę trzeba podpromować i pochwalić. No ma zostać stworzony specjalny fundusz na wzór takiego covidowego, to powiedzmy w czym co jest w tej ustawie, plus jeszcze, że przewidziano wydatki, wzrost wydatków na obronność.
Proszę pani, zawsze, za, za, proszę pani,
W tym roku na poziomie dwa przecinek dwa procent, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dwa i pół procent P K B.
dobra, zawsze chwalę ludzi, z którymi współpracuję, bo są tego warci i są tego godni, dlatego to powiedziałem. Zresztą fantastyczny facet Kulasek. Natomiast jeżeli chodzi o tą ustawę, to
Jakoś koleżanek pan tak nie chwali. Dobrze, to, to, to była dygresja, już zostawmy to.
nie, proszę pani, chwalę, chwalę, absolutnie. Pani Dziemianowicz-Bąk, pani Scheuring-Wielgus, pani Żukowska, pani Biejat, pani, pa, pani Marcelina Zawisza.
Dobrze, zostawmy to. Wróćmy do tej ustawy.
Chwalę, chwalę. Wracam do ustawy. E, proszę pani, tak.
Czy Lewica ją poprze?
E, mamy zastrzeżenia do następujących rzeczy. E, znaczy tak, w momencie, kiedy te nasze poprawki oczywiście też będą procedowane. Niepokoi nas Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych, dlatego że on jest poza Sejmem tworzony.
A wszystkie fundusze tworzone poza Sejmem nie są, nie są.
Czyli będzie nietransparentny.
On będzie niekontrolowany przez Sejm. To nam się nie podoba. Nie podoba nam się na pewno wzmocnienie ministra e, obrony kosztem sztabu generalnego, bo uważamy, że w czasie wojny i w, i w sprawach wojskowych jednak też powinno być tak, że generałowie no, znają się na prowadzeniu.
Czy wojskowi powinni mieć <clears throat> więcej do powiedzenia, tak?
Nie, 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 nie.
A nie cywil?
Zawsze cywil, nie, nie. Zawsze cywil powinien e, w państwie demokratycznej władze cywilne powinny zawsze rządzić wojskiem, ale trzeba znać, że tak powiem, proporcje, tak.
Proporcje.
To jest, to jest, to jest to. Tam również jest problem takiego masowego zwalniania dotychczasowych pracowników, bo są różne, z różnych jednostek wojskowych. Wie pani, zawsze boję się masowych zwolnień, dlatego że masowe zwolnienia, takie, które wynikają z ustawy, i to, to się mówi tak, zwolnimy tam trzy tysiące ludzi albo pięć tysięcy ludzi, ale w ogóle się nie, nie martwcie, bo za chwilę ich przyjmiemy, tak? No nie mam pod tym względem zaufania do PiSu, no bo też pamiętajmy, że życie w Polsce trwa nadal, w związku z tym e, zawsze się boję, jak, jak PiS mówi o sprawiedliwości w stosunku do urzędników, ludzi i, i, i o czymkolwiek masowym, bo zwykle coś z tego marnego wychodzi. No i tyle będziemy dyskutowali. Jutro jest zwołany Sejm i jutro e, będzie pierwsze czytanie. Po dziesięć minut będą miały kluby, plus potem będzie, będzie dyskusja.
No i są, <clears throat> czytam w prasie też, że w ogóle jest takie zielone światło w, w obozie Prawa i Sprawiedliwości, żeby radykalnie zwiększyć wydatki na obronność. Nawet do czterech procent P K B.
Proszę pani, y-
W jakiejś tam perspektywie.
jestem autorem powiedzenia wojna zmienia wszystko. Mogę to powiedzieć, dlatego że to jest powtarzane w tej chwili przez wielu polityków i słusznie, bo zmienia wszystko. No widzimy, co się dzieje. Znaczy, z, oczywiście można, można sobie zadać pytanie, dlaczego sześć lat temu żeśmy tego nie zrobili, tak? Ale powiem uczciwie, żeby była jasność, nie, ale żeby była jasność, ja też nie, nie, nie sześć lat temu mogłem to powiedzieć.
No teraz to już jest, teraz to już jest gdybanie, już nie odwrócimy tego czasu.
W związku z tym chcę być bardzo uczciwy. No jest wojna, jest wojna za granicą, trzeba zwiększać wydatki.
No zabrakło przenikliwości.
W tej ustawie zresztą jest projekt do zwiększenia do dwóch i pół procent. Taka, taka ciekawa uwaga, to znaczy Polska w ogóle, jeżeli chodzi o swoje obowiązki w stosunku do NATO, powinna płacić dwa procent i przekazywać dwa procent środków na, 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 na wojsko. I robiliśmy to. To znaczy byliśmy, i tu jest ciekawa historia, byliśmy jednym z niewielu państw, które te dwa procent konsekwentnie wydawało.
Wydawało na obronność.
Tak nawiasem Niemcy e, chyba dwa czy trzy dni temu właśnie postanowili, że te dwa procent to będą jednak wydawali. Tak, tak, dojrzeli.
Dojrzeli do tego, dojrzeli do tego.
No ludzie dojrzewają. Ludzie dojrzewają.
Jak to pan powiedział, wojna zmienia wszystko.
Wojna zmienia wszystko.
Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu i lider Nowej Lewicy był z nami. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję pani serdecznie, dziękuję państwu.
Dzisiaj Włodzimierz Czarzasty w, w garniturze.
Miłego dnia. Jestem dzisiaj po prostu śliczny.